Przed chwilą skandowaliście będzie dobrze. Okazuje się, że jeszcze nie tym razem, jeszcze nie teraz. Ale musimy sobie dzisiaj też powiedzieć jasno, że jesteśmy w drodze.
Kurwa, Szymek, ty ciągle jesteś w drodze. Oby to była droga bez powrotu.
Czy to są wyniki naszych marzeń? Oczywiście nie.
Ojoj, smuteczek.
Patrzę na nie z bardzo dużym niepokojem. Przede wszystkim dlatego, kiedy przed chwilą widzieliście te wyniki sondażowe, ja wierzę, że one jeszcze się zmienią.
Oj tak, na pewno. Powiedz jeszcze, że będziesz w drugiej turze.
Jednak już ten sygnał, który teraz dostajemy na bieżąco, że kandydat nienawiści, agresji, antysemityzmu zdobywa aż takie poparcie w naszym społeczeństwie, to choćby samo to oznacza, że jesteśmy dzisiaj w bardzo trudnym punkcie jako naród.
Oj, Szymek, weź ty, chłopie, wyłącz ten mikrofon i się nie pogrążaj. Przegrać trzeba umieć.